Dzień dobry wszystkim. Mamy wspaniały wiosenny poranek, dosyć mroźny, ponieważ w nocy było -4, ale już powoli temperatura pnie się ku górze, jest minimalnie na plusie, a ja znajduję się w rejonie zwanym Fichtelgebirge. Są to niskie niemieckie góry znajdujące się w północno-wschodniej Bawarii. Niedaleko mamy Czechy, a z czeskiego ten teren nazywany jest Smreczanami. Także jeśli interesują Was również góry niskie, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Niskie góry, góry Smreczane, dominują tutaj nad dosyć płaskim terenem, od północy graniczą z lasem frankońskim. No i zobaczcie sobie, pełna dominacja sosny, jodeł, świerków. Także bardzo, bardzo fajne, przyjazne tereny też do wędrowania na rozpoczęcie sezonu, do jazdy na rowerze. Jestem tutaj pierwszy raz i już mi się podoba. Co jakiś czas w lesie napotykam takie skały narzutowe. Tutaj tędy też przetoczył się lodowiec. No i zobaczcie, jak to wygląda. Na myśl przywodzi mi trochę Karkonosze, Sudety. Bardzo, bardzo fajne formacje. No i jest co tutaj oglądać. Jak doczytałem ze znajdującej się tutaj tabliczki, 500 milionów lat temu, nie wiem, czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić, bo ja średnio, 500 milionów lat temu ten teren był pokryty morzem. No i około 300 milionów lat temu, spowodowane ruchami tektonicznymi, zaczęły powoli wyłaniać się te skały. No abstrakcja, totalna abstrakcja dla mnie, no ale przyjemnie jest dotknąć tak odległej nam historii.
Góry Smreczane to obszar dla mnie całkowicie nowy, słuchajcie, znajdujący się niecałe 2,5 godziny od mojego miejsca zamieszkania. Są to góry naprawdę niewysokie, bardzo zalesione, a najwyższy szczyt tych gór to Śnieżnik. Śnieżnik, czyli Schneeberg, liczący tutaj 1051 metrów. Także obszar całkowicie nowy dla mnie, no ale pojawia się kolejna nowość na moim kanale, na moim filmie, dawno niewidziany, mój najlepszy partner wędrówkowy, czyli moja druga połówka Agata. Długo jej nie było, no ale znowu znaleźliśmy trochę czasu, żeby powędrować razem. Pokonamy dzisiaj około 20 km w tym wspaniałym, zalesionym terenie. Do XII wieku uznaje się, że to były tereny niezamieszkałe albo bardzo rzadko zamieszkałe. Także praktycznie do XII wieku nie było żadnych map, żadnych podań z tego terenu. Uznawano ten obszar za totalnie dziki. Smreczany, góry, w których się znajdujemy, stanowiły naturalną granicę, można powiedzieć, dwóch kultur. One oddzielały od siebie ludność katolicką od ludności luterańskiej zamieszkującej tutaj tereny Saksonii. W ogóle jest to bardzo ciekawy obszar historyczny. Do XII wieku uznawano te tereny za praktycznie niezamieszkałe, za tereny dzikie. Do II wojny światowej ludność tutaj mieszkająca to była ludność głównie niemieckojęzyczna. Później doszło do różnego rodzaju przesiedleń, ponieważ te tereny stały się naturalną granicą Niemiec i Czechosłowacji. I dzisiaj, patrząc na liczbę ludności, jest ona o połowę mniejsza niż w czasach przedwojennych. No i to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Fantastyczne formacje skalne. I zobaczcie, zapewne nielegalne, no ale tak to już jest miejsce na ognisko. No chętnie spędziłbym tutaj noc. Wspaniale muszą tutaj wyglądać cienie powodowane światłem ogniska w nocy, wieczorem. Coś pięknego, musi być niesamowity klimat. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, mnóstwo, mnóstwo ogromnych skał. Stwarzają one naprawdę cudowne wrażenie. Wąskie przesmyki tutaj między tymi skałami. No coś fantastycznego. Bardzo mi się to podoba. Oczywiście zaraz na myśl przychodzą krajobrazy znane nam z Karkonoszy, z formacji skalnych w Karkonoszach, takie jak słoneczniki na przykład i cała masa innych formacji. Bardzo fajnie, no po prostu potęga tych skał jest imponująca. Ciekawe, ile setek kilogramów waży na przykład no taka skała. No i przed nami 300 metrów podejścia. Atak szczytowy na szczyt o nazwie, której nie pamiętam, przeczytam dopiero na górze, ale ostatkiem sił. Nie no, tak poważnie. Na razie chyba będzie to najbardziej wysiłkowy element tej wędrówki. Kamienista droga prowadzi nas na jakiś szczycik. Robimy pętelkę. Za chwilę schodzimy z tegoż wierzchołka. No i zaliczamy mniej więcej połowę naszej dzisiejszej trasy. Aga, żyjesz? Atak szczytowy.
Lewo, lewo.
Czeskie rejestracje, także znajdujemy się blisko granicy z Czechami. Można wyskoczyć z Polski. Czesi, Czesi, Czesi. No i za mną ala schronisko, jakiś punkt widokowy opisany jako zamek, ruiny zamku. Zaraz zobaczymy, co to właściwie jest, ale tak to się wszystko prezentuje. Także jak wam się nudzi, Fichtelgebirge, wpadajcie.
Agata, co będziesz piła? Wodę? <laughs> To ja też. Lekko zaszło słońce, ale w niczym to kompletnie nie przeszkadza. Pogoda jest ciągle fenomenalna, nie ma wiatru. No i zwiedzamy sobie Smreczane Góry, obszar zwany Fichtelgebirge. No i jak na razie powiem Wam, że jest to naprawdę bardzo atrakcyjny region. Mija nas spora część piechurów, również zdarzało się mijać rowerzystów. Także teren jest naprawdę turystycznie bardzo, bardzo atrakcyjny. A co najważniejsze, leży blisko granicy z Czechami, także można wpaść, jeśli ktoś nie mieszka w tych rejonach. Kojarzycie tego gościa za mną? Niejaki Goethe tu siedział, a teraz siedzę ja. Przypadek? Nie sądzę. Co, Aga, jak Ci się podobał Fichtelgebirge w górach Smreczanych?
Całkiem spoko.
Polecasz?
Polecam.
A komu?
Wszystkim.
Rencistom i nastolatkom? Czy każdemu?
Też. Dzieciom. No tak.
Także jeśli macie ochotę, całkiem blisko do granicy, jak jesteście w Czechach, to też można odwiedzić. No i tyle. Do zobaczenia. Dzięki za uwagę. Cześć.